Raz, dwa. Raz, dwa. Poproszę panią dyrektor i pana wójta o symboliczne obsypanie dębu ziemią katyńską.
Serio, oni mają ziemię katyńską. No.
Dziękujemy bardzo. A teraz zapraszam wszystkich na wystawę, do szkoły na wystawę Katyń, Ocalić od zapomnienia. Prosimy o złożenie kwiatów. Za chwilę oczywiście jeszcze ksiądz.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak samego siebie. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, na świętej pamięci kapitana Stanisława, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i nienawiści i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały.
Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.